Niemcy. Śledztwo w sprawie szczepień za łapówki. Niemieccy śledczy badają, czy w Monachium nie doszło do defraudacji szczepionek, które później w zamian za łapówki wstrzykiwano chętnym. W taki sposób odporność przeciw COVID dziewiętnaście miało nabyć sto dwadzieścia pracowników ekskluzywnego ośrodka wypoczynkowego, którzy przyjechali do stolicy Bawarii z Włoch. Sprawę bada prokuratura w Norymberdze. W piątek nakazała przeszukanie kilku budynków w stolicy Bawarii, informując o podejrzeniu defraudacji szczepionek, łapówkarstwa i korupcji w służbie zdrowia. dwudziestego pierwszego maja około sto dwadzieścia pracowników ośrodka wypoczynkowego Forte Village wyjechało do Monachium na szczepienie. Po krótkim pobycie pracownicy hotelu odlecieli na Sardynię. Sprawa trafiła na pierwsze strony gazet w Niemczech i we Włoszech. Siedmiu podejrzanych szczególnie często pojawiło się pytanie o pochodzenie szczepionki. Podkreślano też, że w Niemczech miliony ludzi czekają jeszcze na możliwość zaszczepienia. Prokuratura prowadzi śledztwo w sprawie siedmiu podejrzanych, farmaceuty, lekarzy i prawnika, informuje agencja T P A. Według śledczych istnieje podejrzenie, że aptekarz dopuścił się defraudacji, dostarczając preparaty. Jeden lekarz podobno kupił szczepionki, inni lekarze mieli pomagać w akcji szczepień. Prawnik miał sporządzić umowę dotyczącą całej akcji. Prokurator Matthias Held wyjaśnił, że szczepionka przeciwko COVID dziewiętnaście, zakupiona przez rząd federalny, była dostępna tylko dla uprawnionej grupy osób. Zaszczepieni pracownicy włoskiego hotelu nie kwalifikowali się do szczepienia przeciwko w Niemczech, powiedział. Włoskie przedsiębiorstwo stwierdziło wcześniej, że zastosowana szczepionka nie pochodzi oczywiście z niemieckich zasobów krajowych. Ponadto nie jest niczym niezwykłym, że obywatele Unia Europejska są szczepieni w innym państwie członkowskim. Kontrola pandemii jest zadaniem globalnym. Nie chcemy, aby do Niemiec przyjeżdżali turyści szczepionkowi. Zarówno Federalne Ministerstwo Zdrowia, jak i bawarski premier Markus Söder zażądali wyjaśnień. Nie chcemy, aby do Niemiec przyjeżdżali turyści szczepionkowi, powiedział Söder. Stwierdził, że jest wystarczająco dużo ludzi, którzy wciąż czekają na szczepienia. Kompleks hotelowy Forte Village jest uważany za ekskluzywny adres. Za dwadzieścia tysięcy euro za tydzień można wynająć luksusowe bungalowy w pięćdziesięciohektarowym parku z bezpośrednim dostępem do plaży. Bardziej oszczędni goście mogą zarezerwować nocleg za około dziewięćset euro za noc. Jest tu nie tylko jedna, ale kilka restauracji dla smakoszy i gwiazd. Ośrodek obiecuje maksymalny relaks i prywatność, pisze tygodnik Spiegel.
Niedawno piłkarze reprezentacji Włoch odpoczywali tam przed trudami Mistrzostw Europy w piłce nożnej. Jak donoszą media, wśród znamienitych gości w przeszłości byli oligarchowie, tacy jak Roman Abramowicz, marokańskie księżniczki i politycy, tacy jak prezydent Chin Xi Jinping. We włoskiej prasie, Forte Village, od czasów Silvio Berlusconiego jest uważana za nieformalną letnią placówkę rządu, informuje tygodnik.